Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait. And right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait. And right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you, but now I got it planned. I know just what to do. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every Way, but now I get done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I try to tell you. Wanna have someone to hold, walking through the falling snow. Every way, I'm no longer going away. Right around the mistletoe. I'm gonna let it show. I'm gonna let it, I'm gonna let it show. I'm gonna let it show.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Bardzo się cieszę, że znowu się widzimy. Przychodzę do Was z herbatką w moim świątecznym kubeczku. Tym razem jest to cynamon, moringa, cokolwiek by to nie było, i imbir. Także mocno rozgrzewająca herbatka. Dzisiaj otworzyłam <laughs> dwa okienka zaległe, tak samo będzie i z tym kalendarzem, czyli wczorajsze i dzisiejsze okienko. Także ja piję tą herbatkę z kurkumą piję pan nocny, <laughs> także mam nadzieję, że go dobrze rozgrzeje i poprawi jego odporność. Słuchajcie kochani, wczoraj pojechaliśmy po choinkę. Była to dosyć spora wyprawa dla nas, szczególnie jeśli chodzi o takie wyjazdy z dziećmi. Pojechaliśmy do Bastii, ale wiecie, jak to czasami <laughs> jest, a może nie wiecie, to ja Wam opowiem. Na Korsyce jest bardzo dużo zakrętów, dlatego dystans, który mamy do pokonania, czyli jakieś <clears throat> 120 km, no, trzeba rozłożyć na jakieś 2-2,5 godziny jazdy po zakrętach. I jeszcze nie tylko, że zakręty w tę stronę, ale również góra-dół. Także jest dosyć intensywnie. Ja oczywiście nie mogłam dziergać, musiałam się wspomóc tabletkami na chorobę lokomocyjną. W każdym razie do Bastii wybraliśmy się po to, żeby kupić choinkę. No i co się okazało? Że choinek nie ma. <laughs> Nie wiem, czy wybraliśmy się po nie za późno, czy już wszyscy zdążyli sobie wykupić te choinki. W każdym razie choinek nie było, było kilka i były brzydkie, a do tego bardzo drogie. I byliśmy w szoku, że nie można kupić choinek w tym momencie. No, wczoraj był 11, więc no jeszcze nie było tak strasznie późno. W każdym razie zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, pozałatwialiśmy nasze sprawy, dzieciaki pobawiły się w takiej fajnej sali zabaw. Niestety no nie mam zbyt dużo ujęć, dlatego że musiałam biegać za dzieciakami <laughs> i no niestety nie udało mi się za dużo nagrać. Po prostu spędzaliśmy ten czas tak rodzinnie, tak po prostu jak to z dzieciakami. Nie powiem, że było spokojnie, bo z dzieciakami nie jest spokojnie, no ale rodzinnie razem. No i skoro z Bastii nie przywieźliśmy choinki, to musieliśmy się rozejrzeć za nią tutaj I no, na szczęście okazało się, że tutaj na miejscu były choinki, nie trzeba było aż tak daleko jechać, ale choinka jest przepiękna, bardzo mi się podoba, jest troszeczkę za duża na to miejsce, które mamy przewidziane, jeśli chodzi o nasz salon, to jest taki dosłownie mały, mały kącik, tam poprzesuwałam meble, żeby ona się zmieściła, ale bardzo się cieszę, że już z nami jest. Dzieci dekorowały tą choinkę już wczoraj same, tak jak chciały. One w ogóle od samego początku miesiąca marzyły o tym, żeby dekorować choinkę, więc im na to pozwoliłam. Teraz, kiedy są w szkole, to chciałam im po prostu zrobić niespodziankę. Dokupiłam komplet nowych światełek. No i teraz ta choinka naprawdę mocno się świeci, także to mi się podoba dużo, dużo bardziej niż to, co było wcześniej. I myślę, że dzieciom to sprawi przyjemność, że choinka jest już na swoim miejscu, że jest bardzo dobrze oświetlona. Na pewno dzieciaczki poprzestawiają sobie bombki w taki sposób, jakie one lubią poustawiać te bombki, ale ja im będę na to pozwalać, dlatego że no, to jest przecież całe, całe dzieciństwo. Niech robią sobie z tą choinką, co chcą. Przecież ona jest tak naprawdę dla nich, nie? Bardzo się cieszę, że mamy tą choinkę w domu, bo już teraz czujemy ten klimat świąt, już się robi tak bardzo przytulnie. Mamy to takie białe, cieplutkie światło. Bardziej ono jest żółte niż białe, ale jest ciepłe i właśnie takie spokojne, przytłumione. Na pewno wieczorem będzie to wyglądało cudownie. Wiecie co? Zrobiło mi się chłodno, bo tutaj nie mam tutaj włączonego ogrzewania i ja nigdy nie dogrzewam sypialni, żeby nie wiem jak było zimno i zawsze jest otwarte okno, ale jednak ta koszulka jest troszkę za chłodno, więc zresztą nie idźcie daleko, ja tutaj jestem. Sięgnę sobie do szafy po mój sweter, tylko nie mogę go teraz znaleźć. A dobra, jest w innym pokoju, więc wezmę sobie pierwszy lepszy sweter, żeby się po prostu zagrzać. Poczekajcie, muszę wziąć mikrofon. Dobrze, już jestem. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Nie widzę siebie w podglądzie, więc jest jak jest. <laughs> To jest sweterek, który robiłam bardzo dawno temu z podwójnej nitki merynosa. Z podwójnej nitki merynosa to było DK Light. I to jest sweter Dagny Zielińskiej, Easy Sweater. To jest w ogóle, ta dzianina jest za gruba, moim zdaniem. Ten sweter wyszedł naprawdę bardzo mocno oversize'owy. Ja lubię się zatopić w swoich swetrach, lubię oversize'owe swetry i ten mi się bardzo, bardzo podoba. Myślę, że kolor też jest taki bardzo fajny, taki, no taki melanżowy, beżowo-biały. Bardzo fajny kolor.
Co chciałam Wam powiedzieć? Powiedziałam Wam o tym, że ubraliśmy choinkę i jestem ciekawa, jak to wygląda u Was, dlatego że u mnie w moim domu, w moim rodzinnym domu, choinkę ubierało się w poranek wigilijny. No jak teraz sobie to o tym pomyślę, to nie wiem, jak to musiała przeżywać moja mama, wiedząc, że tego dnia jest tyle gotowania i jeszcze choinka do ubrania. <laughs> Mimo tego, że nas była ósemka, także było sporo rąk do pomocy, to zawsze jednak w Wigilię jest takie ciśnienie, jest taka presja, że trzeba się ze wszystkim uwijać. No ale u mojego taty w domu tak było i też mój tato chciał kultywować tą tradycję dalej, także za czasów mojego dzieciństwa to zawsze choinka była ubierana 24 rano. No i to było nie lada przeżycie. Ta choinka zawsze była żywa. Ja nigdy nie miałam sztucznej choinki w domu i z tego co wiem, na pewno taka choinka sztuczna w domu u moich rodziców się nigdy nie pojawi. I zresztą to też mi zostało, dlatego że ja kocham zapach takiej żywej choinki. Kocham jak ona po prostu pięknie pachnie, czuć tą żywicę, jak czuć te igiełki, to jest po prostu coś wspaniałego. I ta choinka, którą przynosimy do domu, pachnąca, świeżutka, dopiero co ścięta, to jest dla mnie taka esencja świąt. Po prostu to, co można z niej wyciągnąć takiego najwspanialszego. A przyznam wam szczerze, że ja jednego razu, jednego roku kupiłam sobie choinkę sztuczną, bo stwierdziłam, że jednak co roku jest ten sam problem, trzeba ją znaleźć, tą choinkę, wybrać, udekorować, musi być idealna. Wiadomo, że nigdy nie jest, ale mamy takie przeświadczenie, że ma być taka i taka i taka, a później mamy to zderzenie w sklepie, kiedy musimy ją wybrać i wtedy <laughs> najczęściej bierze się to, co jest, to, co zostało. No i raz kupiłam taką choinkę i się okazało, że po prostu ona była idealna, przepiękna piramidka, nic nie wystawało, miała tam jakieś nieregularności, to było zamierzone, ale dla mnie to był po prostu plastik. Ja nie mogłam, nie było w tym magii świąt. Ja tą choinkę oddałam bez żadnego żalu mojej siostrze. Wiem, że ona będzie jej używać, tak, dlatego bardzo mnie to cieszy. U mnie ona i tak przeleżała chyba 2 lata w garażu. Nie używałam jej, dlatego że nie mogłam po prostu, nie kojarzyła mi się ze świętami. Dlatego bardzo mi zależy na tym, żeby ta choinka zawsze była żywa. No i tego będę się trzymać. A to, że ja ubieram ją wcześniej, no to robię to przede wszystkim dla naszych dzieci. Ja też chcę się tą choinką nacieszyć. Przyznam szczerze, że tutaj na Korsyce jest stosunkowo zimno w grudniu, w styczniu, a później już robi się, od lutego robi się coraz cieplej. I wiem, że w Polsce jest też taka zakorzeniona tradycja, że często choinkę trzyma się do 6 lutego.
czy tam 4 lutego. Jest takie święto Matki Boskiej Gromnicznej i wiem, że do tego czasu śpiewa się kolendy. I u mnie w domu właśnie tak to wyglądało, że choinka była stawiana w Wigilię i trzymało się ją właśnie do Matki Boskiej Gromnicznej. No ja robię inaczej, dlatego że te dni grudniowe są bardzo długie, bardzo krótkie, wieczory są długie, więc chcę się nacieszyć tym ciepłem tych światełek, tym jak wygląda ta choinka i jaki to wprowadza klimat do całego pomieszczenia, do domu, więc chcę się tym po prostu nacieszyć, a kiedy jest już nowy rok, myślę, że tak w połowie, maksymalnie w połowie stycznia ta choinka już <laughs> ląduje w ogródku, staje się drzewkiem mojego pieska. <laughs> W każdym razie tyle o choince. Bardzo cieszę się, że ją mam. Jestem ciekawa reakcji moich dzieci, jak przyjdą i jak ją zobaczą. Ciekawa jestem, co powiedzą i czy im się spodoba to, w jaki sposób ja ją udekorowałam. Być może będą chcieli coś zmieniać, zobaczymy. Na pewno brakuje tam takich cukrowych lasek, które zachachmęciła sobie moja córka i nie wiem, gdzie one teraz są, ale jak ona wróci ze żłobka, to ona się tym zajmie. A ja teraz przejdę płynnie do tego kalendarza, dlatego że czekają mnie tam jeszcze dwie niespodzianki. Zobaczymy, co tam jest. Bardzo mi się podobał ostatnio komentarz jednej z Was, która powiedziała, że ewidentnie, ewidentnie w tej firmie, która robi ten kalendarz, ktoś lubi kolory zakreślaczy. <laughs> I to jest prawda. One wyglądają dosłownie jak te zakreślacze. <laughs> Coś wspaniałego. Na pewno to do czegoś upchnę, ale wiecie co, ja wypowiem się na temat tego kalendarza troszeczkę później, na samym końcu. Myślę, że tak będzie najbardziej sprawiedliwie. Przyznam szczerze, że myślałam, że to będzie troszeczkę inaczej wyglądać, ale jest okej, nie jest źle. Dobrze, no to teraz zabierzmy się za numerek 11 i 12. Numerek 11 jest tutaj. O, zobaczcie sobie. I 12 też tutaj. Były dwa u góry. No, robi się coraz bardziej pusto. Dobrze, kochani, zaczniemy sobie od jedenastki. Przycinam sznureczek. <clears throat> Otwieram i wyciągam karteczkę. Ciekawi? Moja bardzo.
No dobrze, piszę tu, jest tutaj napisane, że z małą ilością wełny dużo miłości. Więc zobaczymy, co tutaj jest. Jakaś nowa kolekcja? Czyżby to była nowa kolekcja? Ok. 3, 2, 1. No to jest kolor dla mnie, no w końcu coś dla mnie. Aż musiałam wstać z krzesła. <laughs> Jaki przepiękny precelek. To jest taki zielony, szałwiowy, ale ładny kolor. Spójrzcie na to. Cudeńko. Bardzo dużo ma takich nieregularności. Widzicie tutaj taki cieplejsze i chłodniejsze odcienie. Czekajcie, muszę kichnąć. Przepraszam. Spójrzcie na te kolory. Przepiękny kolor. <laughs> Powiem Wam, że to jest najlepszy kolor z tego kalendarza. Później jest ten, bardzo, bardzo fajnie wyglądają te kolorki, ale ten wygrywa wszystko. Naprawdę. Nawet ten z tymi błyskami można się schować przy tym farbowaniu. Cudowny kolor. Bardzo chciałabym mieć taką bluzeczkę może z tego? Coś w tym stylu. Cudo! Ale to nie koniec. Halo, halo. Czeka nas jeszcze druga paczuszka. Czekajcie, łyk herbaty. Łyk herbaty i lecimy dalej. Numerek 12. Ale mnie ucieszył ten kolor. Cudowny. No. Karteczka. Aha, bo to, to i to, co ma być w tym drugim, w tej dwunastce, mają razem się jakoś dopełniać i to ma być do jakiegoś projektu. Ale to jest piękny kolor. No wiadomo, że jestem zwolenniczką zieleni, ale to jest przepiękny kolor dla mojej córki. Ona by się w tym zakochała. Taki brudny róż z jaśniejszymi, ciemniejszymi Momentami, ale jest też taka odrobina, naprawdę minimalna fioletu, ale to jest bardziej właśnie takie ciepłe, zgaszone, stonowane. Wow, przepiękny kolor, przepiękny kolor. Myślę, że taka czapeczka dla mojej córki byłaby idealna, no ale niestety tej ilości tutaj jest za mało, za mało jest tego tutaj. Ale kolorek jest przepiękny. Widzicie, w porównaniu do tego, jaka to jest żarówa, a to jest naprawdę taki bardzo ładny, wygaszony kolor. Ciekawe, jak to ma się sparować z tym. I jaki będzie ten trzeci kolor? Różowy, zielony i co będzie dalej? Żółty? <laughs> Nie wiem. W każdym razie zobaczymy jutro. <laughs> Dobrze, moi drodzy, także to są dzisiejsze zbiory. Dzisiejsze dwa precle. Niesamowicie podoba mi się ten kolor zielony, naprawdę chwycił mnie tak za serce, no ale wy wiecie, że ja kocham zielenie, że ja kocham takie przepiękne kolorki naturalne, zgaszone, przytłumione, nie takie, ale takie. <laughs> W każdym razie bardzo się cieszę, że dzisiejsze zbiory były tak, tak bardzo owocne. Cudo, po prostu cudo. Dobrze, kochani, ja lecę, bo za chwilkę będę musiała jechać po moją córeczkę. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj do Was odezwę, ale będę się starać teraz troszeczkę szybciej kończyć kręcenie filmów, żeby szybciej się zabierać do ich montowania, dlatego że często jest tak, że prześpię się na przykład 2-3 godziny w nocy i potem się wybudzam, montuję ten film nad ranem i potem dosypiam tyle już, ile mogę, zanim rusza cała machina, czyli przygotowywanie dzieci do przedszkola i do żłobka. Także mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, jest dosyć ciężko, do tego pan nocny teraz się pojawił w naszej scenerii vlogmasowej <laughs> i też dodatkowo muszę znajdować czas dla niego, a to jest, jakby nie było, bardzo, bardzo ważne. Także słuchajcie, moi drodzy, lecę po moją córeczkę, wypiję sobie jeszcze moją herbatkę na spokojnie i mam nadzieję, że jeszcze Wam coś pokażę. Dajcie koniecznie znać, jak Wam podobają się te precelki i czy Wy już macie swoją choinkę, kiedy się takimi rzeczami zajmujecie. Ja tam sukcesywnie od początku grudnia dorzucałam sobie kolejne elementy dekoracji, no ale teraz z tą choinką to jest po prostu... Jest idealnie, jest idealnie. Aha, jeszcze jedna rzecz, zapomniałam Wam powiedzieć. Byłam dzisiaj u weterynarza, który przejął pieska, którego znaleźliśmy we wtorek. Sunia była tam chyba dobę. Jest teraz odrobaczona, miała zrobione testy krwi i testy na jakieś tam choroby, na których się za bardzo nie znam, ale wszystko jest w porządku, tylko potrzebuje się zregenerować i dużo, dużo jeść, więc no, musi minąć troszeczkę czasu. Z tego co wiem, piesek trafi do adopcji i Mam nadzieję, że znajdzie wspaniały, ciepły dom, bo na pewno na to zasługuje. Ja niestety nie jestem w stanie zaadoptować tego psa. Jeśli nie mogę tej psince zapewnić godnych warunków, to się po prostu na to nie porywam, bo dla mnie przyjęcie zwierzaka pod swój dach jest definitywne i wiem, że ten zwierzak po prostu, kiedy ja go przyjmuję, on przy mnie umrze. Zrobię wszystko, kiedy trzeba będzie go leczyć, kiedy trzeba będzie go ratować. No a kiedy wiem, że nie mam na to warunków, to po prostu tego nie robię. I tyle. W każdym razie, skoro Sunia wyszła od weterynarza po dobie, to znaczy, że wszystko z nią będzie dobrze. Przynajmniej ja mam taką nadzieję. Trzymam za nią mocno kciuki. No i co? Jak będę wiedzieć coś więcej na jej temat, to będę Wam dawać znać. Dobrze, kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jest on troszeczkę krótszy, ale no niestety nie jestem w stanie robić wszystkiego. <laughs> Tak jak wspominałam ostatnio, doba jest dla mnie za krótka. Musiałabym się chyba podwójnie sklonować, czyli rozczworzyć, <laughs> ale jest to na razie niemożliwe. Także co, ściskam Was bardzo mocno. Mam nadzieję, że lubicie oglądać te filmy, w którym pokazuję Wam odrobinę codzienności, szczyptę dziergania, no i wszystkie inne elementy. Dajcie znać, czy Wy już macie u siebie swoją choinkę, czy jak przygotowujecie się do świąt i czy macie jakieś świąteczne projekty na drutach, bo wiem, że jest sporo czapek, ale czy macie jakieś stricte świąteczne projekty? Ja jestem bardzo ciekawa. Dobrze, ściskam Was bardzo mocno i do zobaczenia już jutro. Pa!
Kochani, szybciutki update'ik, jeśli chodzi o czapki, bo wiem, że były komentarze, były pytania, co się stało z moimi czapkami. No ewidentnie czapka z Daisy się powiększyła, to widać na pierwszy rzut oka. Zapisałam sobie tutaj wymiary Daisy. Jeśli chodzi o jej długość, no to miała 31 cm i nadal tyle ma. Jeśli chodzi o szerokość, <clears throat> nie będę mierzyć w tym miejscu, bo tutaj było złożenie, więc myślę, że nie będę przesadzać, ale tutaj ma no 16,5 cm, a miała 13,5, także rozszerzyła się troszeczkę. Jeśli chodzi o czapkę zrobioną z limy, no to tutaj wymiary się nie zmieniły. Czapka miała 30 cm, no ma 30,5 powiedzmy. A jeśli chodzi o szerokość 15 cm, miała 14, także lima na pewno lepiej trzyma formę niż ta <clears throat> tutaj Daisy. Nie wiem, jak będzie dalej, jak będzie się zachowywać dalej ta czapka, dlatego że ja wystarczyło, że zrobiłam kilka razy, ją tak rozszerzyłam i ona się dosłownie w moich oczach poszerzyła, więc nie chcę tego robić, dlatego że ta czapka nie jest dla mnie. Mogłabym ją założyć na swoją głowę i zobaczyć, jak jakby ona wyglądała po ściągnięciu jej z głowy, ale no po prostu nie chcę tego robić, dlatego że chcę, żeby ona w jak najlepszym stanie dotarła do osób, którym jest po prostu przeznaczona. Także opinie są różne. Widziałam, że są głosy takie, że jedni mówią, że się rozciągają, drudzy mówią, że nic się z tym nie dzieje. Także słuchajcie, mogę dać Wam tylko jedną radę. Dziergajcie po prostu ciaśniej, jeśli dziergacie z Daisy, bo no po prostu mogą się zdarzyć takie sytuacje. No moim zdaniem to tutaj do jakichś Bóg wie jakich rozmiarów się nie będzie mogło rozciągać. Dlatego tragedii moim zdaniem nie ma. Myślałam, że będzie gorzej. No ale zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało faktycznie po noszeniu. Także jeśli będę miała jakiś update od osób, które są obdarowywane, no to na pewno dam Wam znać. Ale moim zdaniem rozciągnęły się odrobinę, ale nie są to takie po prostu rozmiary, które byłyby naprawdę za duże, przeszkadzające, które by skreśliły tą czapkę z tego, żeby nie była w użytku. No i to tyle, jeśli chodzi o ten update z czapkami Hipster Hat.
Hey, Santa, the city is covered in snow tonight. Where did my love go? Santa, I'm waiting for him, but he's nowhere in sight. And all of the presents are still by the tree. They don't mean a thing till he's here with me. If you know where he is, please give him a ride. And I will wait here by the candlelight, 'cause his love is all I need. And my love I can guarantee. So please, Santa, bring back my love tonight. Uh-huh.
Vous pouvez y aller.
Hey, Santa.